Rozum, serce czy coś innego? Co wpływa na to, jak oceniamy czyjąś moralność? Jak to wypada w przypadku A I? Tego dowiecie się z dzisiejszego materiału.
Nazywam się Konrad Bocian, jestem profesorem uniwersyteckim pracującym na Uniwersytecie S W P S. W dużej mierze, jeżeli chodzi o core naszych badań, o główny temat, to jest to moralność, postrzeganie cech moralności, oceny moralnego zachowania. Ogólnie nasze badania zajmują się przede wszystkim, albo zajmujemy się obszarem lub dziedziną psychologii moralności. To jest teoria, która zakłada, że moralność wyewoluowała po to, żeby pomóc nam kooperować w dużych e, grupach, e, w grupach, w których jednostki siebie nawzajem nie znają, które, e, które muszą w jakiś sposób koordynować kooperację między sobą, mimo tego, że się nie znają. No i jedna z teorii zakłada, że właśnie do tego służy nam moralność, że moralność pozwala nam kooperować między sobą, e, czyli na przykład wyznaczać standardy współpracy, zasady tej współpracy, co nas spotyka za to, że na przykład tej współpracy nie podtrzymujemy, jakie są formy kary i tak dalej, i tak dalej. Ja zajmuję się zniekształceniami w sądach moralnych, ponieważ to, co mnie zawsze interesowało w tej moralności, to to, na ile ona rzeczywiście jest e, obiektywna w swojej naturze, w tym sensie, że ludzie są mocno przekonani na temat obiektywności swoich sądów moralnych, zakładają albo nie przyznają, że te sądy mogą być w jakikolwiek sposób zniekształcone. Oczywiście ludziom chcą myśleć o sobie jako osobach, które dokonują obiektywnych, bezstronnych sądów moralnych, co jest nieprawdą w kontekście badań, które prowadzimy, ponieważ od wielu lat wykazujemy, że te sądy moralne są zniekształcone. I w tej perspektywie badamy dwa rodzaje zniekształceń, czy też czynników, które odpowiadają za, znaczy, które są połączone z tą perspektywą. Pierwszy to jest, są postawy interpersonalne, czyli stopień, w jakim lubimy lub nie lubimy drugiego człowieka. I drugi czynnik to jest po prostu interes własny, czyli w jakim stopniu zachowania, które oceniamy, sprzyjają naszym interesom lub nie.
Jestem Kasia Miazek i jestem doktorantką na Uniwersytecie S W P S tutaj w Sopocie. W, z poprzednich badań profesora Bociana wiedzieliśmy, że interes własny zniekształca to, w jaki sposób dokonujemy ocen moralnych. Czyli jeżeli sytuacja jest niesprawiedliwa, ale działa na naszą korzyść, to oceniamy ją jako bardziej moralną niż sytuację identyczną, która nie działa na naszą korzyść. Ostatnio jednak wiele decyzji jest podejmowanych przez sztuczną inteligencję w bankowości, w medycynie. Więc chcieliśmy sprawdzić, czy takie zniekształcenie również zachodzi, gdy sztuczna inteligencja dokonuje ocen, dokonuje decyzji.
I postawiliśmy naszych badanych przed decyzją podjętą albo przez człowieka, albo przed, przez sztuczną inteligencję, która była niesprawiedliwa. Czyli ludzie tracili pieniądze, ale albo ta niesprawiedliwość była na ich korzyść, czyli e, lepiej wychodzili finansowo, albo była na ich niekorzyść, czyli gorzej wychodzili finansowo. No i jak się okazuje, interes własny odgrywał tutaj dużą rolę, czyli jeżeli sytuacja była niesprawiedliwa, ale oni na tym korzystali finansowo, no to sytuacja była oceniana jako bardziej moralna i osoba czy byt podejmujący tę decyzję również jako bardziej moralny. Ale w przypadku, gdy sztuczna inteligencja dokonywała tego podziału pieniędzy, tej decyzji, to to zniekształcenie było mniejsze. Co może sugerować, że w przypadku, gdy decyzja jest automatyczna czy podjęta przez sztuczną inteligencję, dokonujemy nieco bardziej obiektywnych decyzji, ocen moralnych niż w przypadku ludzi.
Jednym ze sposobów na to, żeby uniknąć e, tych zniekształceń w sądach moralnych, też e, w sądach dotyczących sprawiedliwości, też te są bardziej zniekształcane przez interes własny, czy jednym w sumie najprostszym sposobem jest po prostu edukacja. E, sama świadomość tego, że taki efekt istnieje, już może nam pomóc e, w jakiś sposób z nim powalczyć, na tyle oczywiście, na ile chcemy, na tyle, na ile mamy motywację. Teraz jeżeli ja na przykład wiem, jak działa ten efekt i wiem, że on może mieć wpływ na to, jak oceniam moich studentów, jeżeli chodzi o ich pracę, e, na przykład, nie wiem, zaliczeniowe, to jednym ze sposobów będzie po prostu ściągnięcie wyników w taki sposób, żeby były anonimowe, żebym ja nie widział nazwisk studentów, czyli na przykład tylko i wyłącznie ich numery albumów.
My name is Yong Lu, and uh, I start I studied postdoctorate uh, fellow in S W P S University in Sopot.
My name is Alexander, and I'm a P H D student actually at the University of Milano Bicocca in Italy, and currently I'm visiting uh, Professor Bocian's lab here at the S W P S University.
We have uh, been involved in a project which was has been led by P I, uh, Professor Doctor Bocian, and we have been involved in a study about, uh, egocentrism, the influence of egocentrism in people's moral decision-making and judgments.
We assume that people will be more inclined to believe that moral individuals, even if they act immorally, this is because of prosocial motives mainly, but this is the other way around for immoral individuals. So if someone immoral acts morally, so we're interested in the behaviors which are inconsistent to the image of the person. So if the immoral person acts morally, we believe that people think it's because of some selfish motivation. So inconsistent behaviors are explained with, uh, the motives which are consistent to the image, the original image of the person. And if the results confirm our expectations, it would mean that, uh, people tend to somehow, uh, justify, let's say, immoral behaviors if they are performed by moral individuals. And this can lead to some biases in moral judgment at the end. And this can have some practical expectations, for instance, in the legal area, because the very same behavior uh, performed by an individual with good moral reputation and with bad moral reputation will be explained differently, and the overall judgment of how it should be, how much it should be blameworthy or not, and if we need to uh, impose some punishment, how severe it should be. All these uh, subsequent decisions will depend on the uh, this bias, which we can observe actually.
Z naszych badań wynika, że tak, że te decyzje, które były niesprawiedliwe, ocenialiśmy faktycznie jako bardziej niesprawiedliwe, czyli zgodnie z tym, jaka ta sytuacja była, to zniekształcenie było mniejsze. Jednak z innych badań, innych zespołów wiemy, że ludzie generalnie są niechętni, żeby, de- żeby decyzje były podejmowane przez sztuczną inteligencję i raczej nie, nie chcą się zgadzać na takie sytuacje. Więc z jednej strony mamy nadal jakiś opór przed tym, mimo tego, że te decyzje faktycznie mogą być bardziej sprawiedliwe i w efekcie możemy je też oceniać jako bardziej sprawiedliwe, to jest gdzieś tam ta niechęć przed tym, żeby oddać tą sprawczość sztucznej inteligencji. Jeżeli obserwujemy jakieś zniekształcenia, no to tak jak opowiadał profesor Bocian, możemy na nie odpowiadać. Czyli możemy projektować systemy, zarówno ludzkie, jak i te wspomagane przez sztuczną inteligencję, w taki sposób, żeby adresować te zniekształcenia. Z takiego biznesowego poziomu, no to myślę, że dlatego jest ta sztuczna inteligencja wprowadzana, ponieważ ona może podejmować szybkie decyzje na dużo większą skalę niż ludzie. Więc jeżeli do tej automatyzacji dołożymy tą psychologię i tą wiedzę, jak przekonać ludzi i jak sprawić, żeby te oceny były faktycznie sprawiedliwe, ale też żeby były oceniane przez ludzi jako sprawiedliwe, bo to jest, to są dwa aspekty. Z jednej strony chcemy, żeby ta sztuczna inteligencja dokonywała sprawiedliwych ocen, ale ten psychologiczny komponent jest tutaj kluczowy, ponieważ jeżeli ona będzie dokonywała sprawiedliwych ocen, które później przez ludzi i tak nie będą oceniane jako sprawiedliwe, ponieważ nie ma tam ich interesu na przykład, no to nie będą z tego zadowoleni. Więc jeżeli dołożymy tę psychologiczną wiedzę z naszych badań i jakoś spróbujemy to zaadresować i pokazać ludziom, że to może w jakiś sposób zniekształcać ich oceny moralne, no to możemy tutaj mieć taką, taki komplet, że z jednej strony sztuczna inteligencja dokonuje sprawiedliwych ocen i ludzie też postrzegają je jako sprawiedliwe.
My już jakiś czas temu wykazaliśmy, że ten efekt interesu własnego na sądy moralne rozlewa się także na grupy. Czy to nie jest tak, że jak tylko ja zyskuję, to uważam, że ktoś, kto zrobił coś nieuczciwego, niemoralnego, jest, jest powiedzmy mniej niemoralny, ale okazuje się, że jeżeli to jest ktoś, kto jest z mojej grupy, i na przykład to, co zrobił, działa na rzecz tej grupy, działa na rzecz interesu tej grupy, to te oceny stają się też łagodniejsze. Jeżeli na przykład porównamy je do, do analogicznie tej samej sytuacji, jeżeli zrobił to członek innej grupy, tak? Na przykład grupy przeciwnej, wtedy te sądy wręcz się zaostrzają. I w kontekście moralności oczywiście, jeżeli członek mojej grupy robi coś niemoralnego, nieuczciwego, no to moim zadaniem jest obrona wizerunku grupy, czyli także wizy- obrona wizerunku tego człowieka. Jak to robię? Za pomocą moralności, bo moralność może być także narzędziem, narzędziem do strategicznej realizacji celów. I teraz jeżeli ja za pomocą moralności mogę wybielić członka mojej grupy, obronić tożsamość mojego członka grupy, także bronię tożsamość swoją i mojej grupy. Moja grupa nadal jest moralna.
And I think it's very important in, especially in our moral judgments and uh, in our daily uh, behavior and uh, decision making as well, because morality is uh, kind of uh, uh, our daily judgments as well. So I think it's an important uh, topic, and it's uh, also we decide to find some uh, factors and moderators which could uh, debias those uh, our moral judgments which are biased as well.
Jeżeli będziemy się od siebie się izolować, jeżeli będziemy wydawać, zgodnie z tym, co też sugerują modele na temat moralności, szybkie, intuicyjne oceny moralne, sądy moralne na temat innych ludzi, to bardzo ciężko będzie nam dojść do porozumienia, ponieważ to porozumienie jest tylko i wyłącznie możliwe wtedy, kiedy będziemy w stanie się spotkać na w miarę bezpiecznym gruncie, gruncie, na którym możemy swobodnie porozmawiać, ale porozmawiać w taki sposób logiczny, racjonalny, który jest rzadkim sposobem, jeżeli chodzi o przestrzeń publiczną. Jest to bardziej taki akademicki sposób, więc można by oczywiście ludzi zapraszać do, do, na uniwersytety i pomóc im rozmawiać w sposób bardziej um, ustrukturyzowany, bardziej oparty o logikę, o argumenty, o fakty, niż emocje, niż intuicję, e, ponieważ one silnie zniekształcają te sądy moralne i też ułatwiają nam wydawanie bardzo takich kategorycznych ocen na zasadzie to jest dobre, to jest złe. Tak? To nie ma szarości, nam nie ma żadnych odcieni, nam jest po prostu albo coś jest ok, albo coś nie jest ok. I tak samo też kategoryzujemy ludzi. Problem polega na tym, że im bardziej się od siebie oddalamy, tym bardziej zaczynamy też wierzyć w te swoje sądy na temat tego, jak ci ludzie się zachowują, jacy są. E, I, i rzeczywiście ciężko nam jest przyjąć tą perspektywę drugiego człowieka.